Witajcie w nowym vlogu. Taki sam numer zrobiłam, że wyszłam z pracy i zostawiłam tam jedyną ładowarkę, jaką mam. I teraz muszę się wracać po nią, już się przybrałam. Zrobiłam sobie kawę, żeby sobie spokoju się nabić. O, jeszcze mi widzicie tylko moje usta, przepraszam. Jeszcze raz od nowa. Cześć, witam Was w nowym vlogu. No i przez to wszystko mówię Wam. Nie wzięłam ładowarki. I widzicie za mną ten cały syf, który tu ludzie robią. O, pokażę Wam, zobaczcie, pijaki tu stoją. Robią tylko syf, no. I więc nie wzięłam ładowarki, więc muszę się po nią wracać. Muszę się po nią wracać, dobrze, mam 5 minut do pracy. Ale wiecie, już sobie kawę nawet zrobiłam gorąco i w ogóle, no wiem, że mam 5 minut, ale muszę się wracać. Więc witajcie w nowym vlogu. Na razie, pa. Cześć, znaczy już z wami się witałam, przepraszam, w tym przejściu do pracy po tą nieszczęsną ładowarkę. Znowu jestem w tym swetrze, bo to jest domowy sweter. Teraz przyszłam z pracy, może nie teraz, jakieś godzinę temu, no półtora już. Przepraszam, Boże. Tą kanapkę przed chwilą, przepraszam. I co? I przybrałam się na chwilę, ponieważ mam na 18:45 paznokcie, będę dopiero o 21:00 w domu. Wyszłam teraz z Milo o 21:30, o 22:00 boję się wyjść z psem, więc po prostu Aldek przyjedzie z tego, no, z jeżdżenia taksówką i z nim wyjdzie, bo ja się boję, więc byłam z nim przed 16:00. I zobaczcie, co mi się stało. O, miałam iść w środę o 16:00, ale coś mi tu się włączyło. No dobra, spadaj. Miałam iść w środę o 16:00, ale coś nie wyszło i przełożyłam na dzisiaj. Niestety będę dopiero o 21:00, a jutro mam uczelnię. Ale oczywiście online, chociaż ja nie lubię online, ja bym wolała chodzić normalnie. Nie odzywałam się 4 dni, właściwie w kółko zapominam, znowu zapominam nagrywać. I co? I tak, obejrzałam Deadpool i Wolverine. Nie miałam coś o Milo powiedzieć. Dobra, obejrzałam Deadpool i Wolverine, tu wam wstawię, oczywiście to chyba każdy wie, co to Deadpool i Wolverine. Jak dla mnie naprawdę się zawiodłam okropnie, ponieważ po tych achach i ochach i po tych rzeczach na TikToku, to ja myślałam, że to będzie super. Dla mnie za bardzo zamotali. Chcieli zrobić z tego, jakoś wytłumaczyć, skąd się wziął Wolverine, bo przecież umarł, więc zrobili w ogóle chaos. Wiem, że Deadpool to jest w ogóle... Ja uwielbiam filmy Marvela i Deadpoola też lubię, ale tutaj no coś nie pykło mi po prostu. No, myślałam, że będzie najfajniejszy, jeszcze te wszystkie, jeszcze wejście było świetne, ten jego taniec na początku, to jak w ogóle wejściówka wyglądała, było naprawdę genialne, ale coś nie pykło, jak dla mnie. Tak samo obejrzałam Miasteczko Salem, no i tutaj po książce Kinga spodziewałam się czegoś fantastycznego. Niestety się również zawiodłam, było bardzo nudne. Czekajcie, bo Milo mi tu wlazł i on teraz wam zepsuje, zepsuje was. Milusiu, no nie widzicie go niestety, no. Zaraz go wam pokażę zresztą, tak? Pokażemy cię, Milo. No zaraz go pokażę. Głową kręci na boki. Ja nie wiem, może nie powinnam czytać książek, potem oglądać filmu, bo wszystko wiedziałam, co będzie dalej, więc mnie trochę nudziło, ale naprawdę było to tak jakoś tak niemrawo nagrane. W ogóle wampiry były tragicznie zrobione, więc HBO, bo to na HBO, na Maxie w sensie, teraz jest Max, tak? W ogóle to Nie, to nie było ciekawe. Tutaj wam też wstawię ten. Milo, przestań. Teraz nie możesz tak robić. Teraz nie możesz. A dzisiaj im kupiłam jagnięcinę z Doliny Noteci, bo ostatnio robiłam, ale wczoraj zjedli ostatni kawałek mięska smażonego. Boże, co ja gadam, jak smażonego, gotowanego z marchewką i bez pietruszki, z marchewką, z groszkiem i tam jeszcze tak pomidora dodałam, oczywiście bez skórki, to przygotowałam, tak fajnie taką papkę zrobiłam. Miałam dodać im do tego makaron, ale nie dałam, więc im na krócej starczyło. Dzisiaj już nie mam czasu gotować, więc dzisiaj Aldek kupił im Doliny Noteci jagnięcinę, mokrą karmę. Więc dzisiaj jedzą to, jutro to pomyślimy, może jak dzisiaj przyjdę, to jeszcze ugotuję, znowu im kawałek, o właśnie, muszę rozmrozić, więc dzisiaj im ugotuję. No i tak, no i co mówiłam o tym miasteczku Salem, oprócz tego... Aj Milo! No co ty, chłopie, zaraz ci pokażemy, ale na razie... Dobra, pokażę wam go. Więc pokazuję wam tutaj Majlusiu. Cześć Milo. A kto jest niegrzecznym pieskiem? Kto jest niegrzecznym pieskiem malutkim? A tam kotek. O. A tutaj foliówka i papier na foliowe rzeczy i na papierowe. Milo, co tam się dzieje u ciebie? Oczywiście jakieś pranie, jakiś bałagan. Milo! A co ty wytrzasnąłeś? A to jest na smaczki, Milo. Tak. No właśnie, muszę mu kupić jakieś smaczki, ale na dole są takie chyba z ryby czy z czegoś, to mogłabym mu kupić, bo chciałabym go nauczyć znowu czegoś na dworze i trochę w domu jakichś sztuczek, więc pasowałoby smaczki, no teraz nie może jeść jakiegokolwiek smaczka. Więc wiecie, teraz trzeba wybierać, tak? Co to masz? A to kota było. A to kota było. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? A to kota jest. No kota jest, no. Tak, no to jest kota, no przecież nie. No przecież kota jest to. No a ty mu chcesz to pogryźć, tak? Pogryźć mu chcesz? Pogryźć mu chcesz to? Kotu chcesz to pogryźć? No i mamy Milo, tak? Milo? Wystarczy Milo? Pogryź sobie to, pogryź trochę, no. Pogryź sobie, poszarp, tak. Dobra, to mieliście wstawkę Milo, więc teraz opowiem, co czytam. Bo tak jak mówiłam, tą Mroczną Wieżę to jakoś stanęłam i nie wiem czemu, ale nie mogę. Pamiętam, że te 20 lat temu, czy ileś jak czytałam, w tym samym miejscu chyba stanęłam. Sorry, i ten, ale teraz zaczęłam Kinga, kolejną książkę, trylogię, ale oczywiście już ją kiedyś czytałam, ale nic nie pamiętam. Pan Mercedes, tak? Potem jest tam chyba Znaleziony, Niekradziony i Koniec Warty. Jest to nie horror, tylko kryminał Kinga. Chyba jedyny kryminał, jaki napisał. Tu wam też wstawię gdzieś. No, Pan Mercedes. I to jest o takim zabójcy z Mercedesa, który wjechał w targi pracy i zabił parę osób i okaleczył. Jest emerytowany sobie detektyw.
I on pisze do niego list, ten zabójca. Bo zabójca ma... I teraz tak, mamy z różnych perspektyw. Mamy z perspektywy detektywa, to jak to wygląda, i z perspektywy zabójcy. Zabójcy perspektywa też jest, normalnie o nim czytamy, jak mamy jak na imię, na nazwisko i po prostu zabójca bardzo chce doprowadzić, żeby policjant emerytowany popełnił samobójstwo. No ale niestety wiadomo, i wysyła do niego list, ale to akurat budzi i motywuje detektywa, więc detektyw zaczyna go szukać z powrotem na emeryturze. Oczywiście łamiąc wszelkie przepisy i prawo. Więc to tylko tak ogólnie, więc to mi się bardzo podoba. Wczoraj przeczytałam 300 stron, ma 500. Więc to mi się podoba. Tak samo dzisiaj znalazłam taką książkę 30 dni do minimalizmu. Myślałam, że to będzie ciekawa książka, ale tam się na razie przeczytałam trochę. Na 280 stron przeczytałam trochę, nie dowiedziałam się niczego nowego, czyli wyczyść szafki w kuchni z garnków, poukładaj te przyprawy, no to wiem. Zrób sobie szafę albo zrób szafę kapsułową. No wiecie, co to kapsułowa, taka basicowa szafa najbardziej, że po prostu macie basiki i tam dobieracie w każdym momencie tam strój w zależności od tego pory roku i w zależności od mody jakieś dodatki. Nie wiem, ja tam na kapsułową szafę to nie mam gotowości, ale powinnam swoją szafę posprzątać, bo wygląda strasznie. Nawet nie mam przerobionego tego, że letnie ciuchy dalej są w tej szafie, zamiast już w innym miejscu. Więc to tyle Wam chciałam na razie powiedzieć i na razie tyle, no właśnie. Nagram Wam haul z Netto, trochę mnie prześwietla, bo ja nie mam gdzie tego inaczej ustawiać w tej kuchni, więc ja wiem, że to niedobrze się patrzy potem na to, ale nie mam innej opcji. Więc bułki, takie kajzerki dla Altka, taki serniczek wypasiony, z polewą wiśniową, bo sobie wzięłam, bo miałam robić tiramisu, ale zapomniałam spisać sobie te, a ja nie pamiętam na pamięć produkty na tiramisu. Więc tak, bo stwierdziłam, że co weekend będzie to ciasto. Ostatnio było Raffaello, teraz tiramisu. I w ogóle stwierdziliśmy z Altkiem, że jeździmy. Dzisiaj mam szkołę, więc pojechaliśmy o 8. Strasznie to prześwietla. No wiecie co, muszę być tak blisko. Pojechaliśmy, muszę tu sobie zasłaniać. Pojechaliśmy specjalnie o 8 rano do Netto, bo stwierdziliśmy, że tak będzie najlepiej. Furek wchodzi i wychodzi z drzwi cały czas. I będziemy tak jeździć zawsze o 8 rano. W tamtym tygodniu tak byliśmy i teraz też jest najlepiej. Jest dużo produktów, nie ma ludzi. Serek wiejski, zwykły Miletto. Chyba sobie przesunę bliżej tą torbę. Szpinak, bo do koktajli, ale był przeceniony, znaczy do smoothie za 3,44, ale jest do 30 i w ogóle nic mu nie jest. Więc wzięliśmy. Czekajcie, jeszcze sobie odłożę taką tutaj tą, żeby... A Furek dostał teraz jazdy i się trzepie. Dwa pomidory, bo będę robiła zapiekankę kalafiorową z mięsem mielonego, z mięsem mielonym i kalafiorem. Ponieważ z mięsem i kalafiorem, no Furek dostał szału, nie słyszycie mnie, z mięsem i kalafiorem, więc ten, bo mam kalafior, on mi się już trochę psuje. Takie dwie zapiekanki wzięliśmy szybko na śniadanie gotowe, czyli niezdrowe totalnie.
Chleb, bo ja jem ten chleb żytni ze słonecznikiem, ponieważ on ma zakwas żytni 31%, mąka żytnia 19%, mąka żytnia 24%, słonecznik, woda, mąka pszenna na ostatnim miejscu, dlatego go jem. Ryż jaśminowy był najtańszy, a dodaję Milo i Furkowi do jedzenia, bo Furek zaczął ostatnio też jeść ładnie. Furek, przestań! Teraz na kawę wchodzi na stoliku. Marchewki, bo będę robiła rosół, więc marchewka do rosołu i do oczywiście jedzenia Milo i Furka. Ser rolada ustrzycka, bo ja lubię. Bazylia do zapiekanki, bo się skończyła. Wege plastry, bo wszystkie wege już próbowałam i te są najlepsze i te bardzo mi smakują, już mam dosyć zwykłych wędlin. Salami koneckie to dla Alfka, chociaż też podjadam. Kupiliśmy też słuchawki. Obok mamy taki sklep z takimi różnymi pierdołami chińskimi, więc kupiliśmy słuchawki za 12 zł, ponieważ ja słuchawki w kółko gdzieś zostawiam i potem Furek zjada te słuchawki. Łaciata to też 30 do tej zapiekanki. I kupiłam pierwszy raz w życiu rosół, porcję rosołową wołową. Zawsze robiłam na kaczce ostatnio, bo bardzo lubię. Jeszcze mam kawałek kaczki, to dodam do tego wołowego jeszcze kawałek kaczki. Paprykę jedną, bo była droga, ale na kanapki. Seler to do rosołu. Zwykły ser typu Włoszczowa, typu szwajcarskiego. Nawet nie wiem, czy on jest dobry, bo nie kojarzę. Aldek sobie wziął sok pomidorowy, bo on tam lubi wypić. Pietruszki też do jedzenia do Milo i do rosołu. I takie mięso mielone jest Netto za 5 zł. Jedna paczka, potrzebowałam więcej, więc mam teraz 800 gram, 600 gram mam do zapiekanki lub też trochę więcej, a resztę im zrobię oczywiście. Rzodkiewki takie, bo innych teraz nie ma. Pasztetowa musi być, ekstra taka, ta Dudy. To chyba nie jest Dudy, ale nie, to nie jest Dudy, ale smakuje jak Dudy. Pomidory krojone, bo jedne dodam do Mila, drugie z rosołu zrobię pomidorówkę. Delma, jakaś taka o smaku wiejskiego masełka, to jakąś inną sobie Aldek wziął, niezwykłą. Mozzarella, dwie paczki, bo właśnie do tej zapiekanki z kalafiora i z mięsa mielonego. Zapiekanka oczywiście z kalafiora i z mięsa mielonego z Thermomixem. Mango, bo było w dobrej cenie za 4,99. Dwie cytryny, bo były przecenione. Za 4 też coś. Koncentrat do zapiekanki i do zupy pomidorowej po rosole. Drugie pomidory w puszce i mięso mielone. I ogólnie jeszcze Wam chciałam powiedzieć, jaki ostatnio przepis z TikToka znalazłam. Słuchajcie, bierze się takie na spaghetti, bierze się serfeta, kładzie się w naczyniu żaroodpornym na środku serfetę, naokoło się daje pomidorki koktajlowe, że ja nie lubię ze skórką, to dałam pomidory pokrojone, czosnek, ząbki, ja dałam 7 ząbków czosnku, na to jakąś przyprawę włoską, jakąś tam miałam śródziemnomorską, więc włoską albo coś takiego, dałam tą, trochę bazylii i potem to się piecze 30 minut w 200 stopniach, strasznie mnie prześwietla, ja nie wiem, jak to robić, żeby mnie nie prześwietlało tutaj w tej kuchni, mam tylko taką możliwość nagrywania tutaj, akurat pod tym światłem.
No i to się kładzie 30 minut, 200 stopni i wychodzi bardzo, bardzo dobry. I potem się do tego robi po prostu spaghetti i miesza. Aha, jeszcze się tak to trzeba ugnieść potem na taki sos. I ja ugniotłam takim szpatułką do pióra. No i tyle chciałam powiedzieć. Dobra, chyba żegnam w tym vlogu i pa. I subskrybujcie, łapki w górę.